W najnowszym serwisie telewizji Obiektyw. Gorlice w centrum zainteresowania całego kraju. Politycy PiS wzięli udział w pożegnaniu Barbary Skrzypek. Wilki atakują coraz częściej. Nie przeszkadza im już obecność człowieka. Sanok na skraju bankructwa. Koszty zadłużenia ponoszą mieszkańcy. W Gorlicach odbył się pogrzeb Barbary Skrzypek, która przez wiele lat współpracowała z Jarosławem Kaczyńskim, prezesem Prawa i Sprawiedliwości. Ceremonia miała charakter kameralny, a wśród zaproszonych gości znaleźli się czołowi przedstawiciele polskiego życia politycznego. Barbara Skrzypek została odznaczona pośmiertnie Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski przez prezydenta Andrzeja Dudę za wybitne zasługi dla państwa i społeczeństwa.
Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Andrzej Duda odznaczył pośmiertnie Barbarę Skrzypek Orderem Odrodzenia Polski.
W kościele przemawiał Jarosław Kaczyński. Prezes PiS żegnał swoją wieloletnią współpracownicę. Nie brakło jednak również wątków politycznych.
Po prostu Polską dzisiaj rządzą bardzo źli ludzie i ona padła ich ofiarą. Ale padła także ofiarą tej swojej twardości.
Polityk w swojej przemowie zarzucał sobie także, że nie zareagował, gdy stan zdrowia pani Barbary zaczął się pogarszać.
Sam ją prosiłem, żeby jednak zdecydowała się na lekarza. Nie chciała, wierzyła, że będzie dobrze. Nigdy sobie nie wybaczę tego, że nie potrafiłem jej zmusić do tego, żeby jednak postąpiła inaczej.
Na ceremonię tłumnie przybyli mieszkańcy Gorlic. Podkreślali jednak, że Barbara Skrzypek rzadko bywała w rodzinnych stronach.
Pani Barbara stąd wyemigrowała w 80 roku. Także my, Gorliczanie, tu żyjąc, niewiele my wiedzieli. Dopiero teraz to wszystko, te życiorysy, to wszystko. Ale tak, to faktycznie była kobieta zaangażowana, to i tak pracowała uczciwie, solidnie.
Czułam w pożegnaniu piękna impreza, pięknie, sprzyjające warunki pogodowe, także no, pożegnanie było wiadomo, bardzo takie, co zwracaliśmy uwagę, dobrze, że pouczestniczyli tu mieszkańcy. Znaliśmy bardzo mało tą panią, ponieważ pracowała w Warszawie, ale jednak bardzo bliska naszemu sercu.
W ostatnich tygodniach coraz częściej dochodzi do ataków wilków na Podkarpaciu. Zwierzęta nie boją się już obecności człowieka. Najwięcej incydentów ma miejsce w okolicy Komańczy.
Od jakiegoś czasu rzeczywiście mamy coraz więcej takich zgłoszeń. Gmina Komańcza prowadzi taką tabelę zdarzeń i w tej tabeli zawsze odnotowujemy, co to było za zdarzenie, jakie są szkody z tego zdarzenia, z tytułu tego zdarzenia, jakie wystąpiły. No i też termin i gromadzimy dokumentację. Przeważnie jest to dokumentacja fotograficzna, gdzie sfotografowane są na przykład zjedzone psy czy po prostu jakieś inne zwierzęta gospodarskie.
W marcu pracownik leśny w Komańczy napotkał 6 wilków, z których jeden zaatakował go, zmuszając mężczyznę do wspięcia się na drzewo. Wilk uciekł dopiero, gdy na miejsce dotarła pomoc.
Średnio przynajmniej jeden w tygodniu taki jest atak, więc jest tego dość bardzo dużo. Mógłbym taką też tabelkę przedstawić. My ją zawsze wysyłamy do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska celem płoszenia tych wilków. Ewentualnie w ostateczności, tak jak ostatnio zgłosiliśmy do Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, aby móc dokonać odstrzału, zwłaszcza trzech osobników po tej ostatniej sytuacji, która miała miejsce w miejscowości Smolnik, gdzie jeden z osób pracujących w Zakładzie Usług Leśnych no po prostu wystraszył się i musiał uciec dosłownie na drzewo.
Na terenie gminy odnotowano już 12 takich zdarzeń, które zostały zgłoszone odpowiednim służbom. Problemy z wilkami mają także hodowcy owiec.
Owce hoduję od 2000 roku, a że tak powiem moje stado wilki znalazły 3 lata temu. Od 3 lat jest sukcesywnie coraz większa presja wilków na nie tylko moje gospodarstwo, ale na gospodarstwa kolegów, którzy też owce hodują i sukcesywnie wilki sobie przychodzą i zabierają owce. U mnie się zdarzyło to między 13 a 15 godziną. W środku dnia praktycznie 30 metrów od budynku gospodarczego.
To polują całe watahy, rozumiem, czy wataha.
No raczej tak, bo ja jeżeli przez 2 godziny wilk czy wilki potrafiły zjeść 40 kg mięsa, no to raczej jedna sztuka tego nie zrobiła.
Także w Jaworzu, wsi w gminie Nowy Żmigród, doszło do zagryzienia kilku owiec. Lokalną ofiarą drapieżników ma być również pies zabity w Skołyszynie. W Lubatówce wilki zaatakowały psa, który znajdował się przy nodze właścicielki.
Mieliśmy 2 lata temu oficjalne pozwolenie na płoszenie wilków, no ale to myśmy płoszyli, a za 2 godziny wilki były z powrotem. Coraz większe też trzeba ponosić nakłady na ogrodzenia, bo już nie wystarczy zwykłe ogrodzenie siatką leśną, ale do tego trzeba jeszcze zakupić siatkę elektryczną, dodatkowo taśmy elektryczne, pastuchy dużo mocniejsze, no ale to też niewiele pomaga. Na pewno trochę by zredukować wilków, to jest inna rzecz, bo już w lasach sarny się nie uświadczy, sarny głównie występują między domami we wioskach, nie w lasach. No i albo państwo, żeby zatroszczyło się o hodowców w ten sposób, żeby po prostu ogrodziły łąki od lasów. W taki sposób, no bo to można zrobić, można wykonać ogrodzenie, ale jeżeli tak jak w moim przypadku musiałbym zrobić ogrodzenia z 500 metrów, to to jest koszt Kilkudziesięciu czy kilkuset tysięcy, które, że tak powiem, no musiałbym, no nie wiem, czy kiedyś mi się to w ogóle zwróciło, żeby takie ogrodzenie zrobić, które teoretycznie wilki by nie mogły sforsować.
Osoby, które zobaczą wilka na przykład w okolicach domów, mogą dzwonić na numer alarmowy 112. Sanok jest w fatalnej sytuacji finansowej. Regionalna Izba Obrachunkowa wdrożyła w mieście plan naprawczy. Mimo to szacowane zadłużenie na koniec 2025 roku wynosi 170 milionów złotych.
Miasto Sanok na pewno nie zbankrutowało, natomiast mamy poważne problemy finansowe. Mamy problemy finansowe z płynnością finansową, nie mamy środków finansowych na regulację bieżących zobowiązań. Wspomnę tylko, że na dzisiaj mamy ponad 9 milionów zobowiązań wymagalnych względem naszej spółki Sanockiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej. Więc realizacja planu jest niezbędna. Powiem więcej, musimy jeszcze więcej oszczędzać niż plan naprawczy sam zakłada. No, ta sytuacja nabrzmiewała od wielu lat. Monitorowaliśmy tą sytuację, ostrzegaliśmy o tym, że miasto Sanok idzie w złym kierunku finansowym. Niestety, no tutaj muszę powiedzieć, burmistrz miasta Sanoka zapewniał nas o doskonałej sytuacji finansowej, o sytuacji finansowej, która jest pod kontrolą. Wskaźniki budżetowe jednak tego nie pokazywały. I osobiście nawet mówiłem o tym, że jeżeli nie podejmiemy tych działań wcześniej, to w którymś momencie zderzymy się ze ścianą i tak dokładnie się stało w czwartym kwartale roku 2024, kiedy zabrakło środków finansowych na bieżące zapłaty za faktury, za usługi, które były wykonywane. No i trzeba powiedzieć, że ta sytuacja finansowa to jest to konsekwencja nieudolnej polityki finansowej miasta w ostatnich kilku latach.
Miasto może realizować tylko takie inwestycje, które mają 100% dofinansowania. Przy ulicy Okulickiego w Sanoku powstaje obecnie zielona strefa gospodarcza.
Pojawiają się już pierwsze symptomy tego, że mamy pierwszą firmę, która już, można powiedzieć, zakupiła tereny, inwestuje. Kolejnych dwóch inwestorów w tej chwili szacuje ceny rynkowe tych nieruchomości, które będą jakby zlokalizowane tam i potrzebne im do tego, aby tą swoją produkcję przenieść do strefy gospodarczej. Dodatkowo mamy taką atrakcję, że dla każdego przedsiębiorcy, który zainwestuje, może obniżyć swoje koszty inwestycji do 70%, obniżając wartość tej całej inwestycji przez 15 lat, uiszczając te kwoty, można powiedzieć, i zostawiając w swoim budżecie.
Obecnie koszty planu naprawczego w postaci podwyżek i likwidacji znacznej części wydatków socjalnych oraz stypendiów muszą ponieść mieszkańcy.
Wydatki bieżące, czyli na przykład stypendia dla zdolnych uczniów, becikowe, o którym pan redaktor wspomniał, czy też dofinansowanie klubów sportowych, niestety dzisiaj musi zejść na drugi plan i musimy realizować tylko te wydatki, Do których mamy ustawowy obowiązek.
Inwestycje są dzisiaj, można powiedzieć, realizowane na wysokim poziomie i wysokim poziomie dofinansowań. To jest najwyższy poziom dofinansowań w województwie, 88 ponad procent, ponieważ 170 milionów inwestycji rozpoczęte, 151 milionów pozyskanych. One dzisiaj nie biją mocno w budżet, ale w budżet uderzają wydatki bieżące, czyli infrastruktura, którą musimy utrzymać, koszty wynagrodzeń, koszty osobowe, koszty energetyczne, paliwowe. Wszystkie te umowy, które mieliśmy dotyczące transportu publicznego, one nas obligowały do realizacji wielu, wielu działań, które powodowały, że ten budżet dzisiaj kuleje.
W Sanoku trwa także spór między władzą wykonawczą a częścią przedstawicieli władzy uchwałodawczej. Zarówno burmistrz miasta, jak i przewodniczący rady wzajemnie przedstawiają sobie zarzuty w mediach społecznościowych. Obaj politycy zapewniają jednak, że są skłonni do dialogu.
Jesteśmy otwarci na dialog, chcemy rozmawiać o budżecie miasta, o naprawie finansów miasta, ale w sposób konstruktywny i w sposób taki, który będzie satysfakcjonował obie strony. To nie może być tak, że burmistrz tylko swoją opinię przedstawia jako jedyną właściwą, a nie chce dyskutować z Radą Miasta i nie chce Rady Miasta słuchać.
Rada musi podjąć ważne decyzje dotyczące deficytu, który trzeba zabezpieczyć, konsolidacji tych środków, o które walczymy w Ministerstwie Finansów i mam nadzieję, że przy współpracy nam się to uda.
Zdaniem burmistrza stabilizacja sytuacji finansowej miasta to kwestia najbliższych miesięcy.
Do końca kwietnia powinniśmy mieć ustalone wszystkie wydatki związane z budżetem, zatwierdzone przez Radę Miasta i liczę na to, że faktycznie to się nam uda, ponieważ wtedy mamy zabezpieczone już, można powiedzieć, nasze budżety przy nadzorze Regionalnej Izby Obrachunkowej i Ministerstwa Finansów na 3 lata.
Ruszają nowe połączenia autobusowe na linii Jasło-Tarnów. To odpowiedź na zgłaszane potrzeby mieszkańców, którzy za przystępną cenę biletu będą mogli komfortowo i bezpiecznie podróżować komunikacją zbiorową.
Chcemy, żeby mieszkańcy powiatu jasielskiego i innych miejscowości znajdujących się na trasie od Jasła do Tarnowa mogli podróżować naszymi autobusami w sposób wygodny i pewny.
Uruchomienie połączenia autobusowego relacji Jasło-Tarnów umożliwi mieszkańcom Jasła nie tylko dojazd do pracy, do szkoły, ale również pozwoli w szybki sposób skomunikować się z transportem kolejowym.
Na dzień dzisiejszy chcemy skomunikować połączenia autobusowe z kolejami małopolskimi, ale również i z innymi, i z pociągami Intercity, z pociągami Polregio i innych operatorów kolejowych. Jak również chcemy umożliwić dojazd naszych mieszkańców do Tarnowa.
Bilety będą kosztować 12 zł i 50 groszy. Autobusy będą jeździły praktycznie codziennie, tak by jak największe grono klientów mogło skorzystać z tych połączeń. Wyjątkiem będą święta wolne od pracy.
Będzie to 6 par kursów Z Jasła autobusy będą wyjeżdżać o godzinie 4:50, 9:25, 11:30, 13:35, 16:05 i o godzinie 19:00. I odpowiednio z Tarnowa będą te autobusy odjeżdżały o godzinie 6:40, 11:10, 13:20, 15:20, 18:20 i ostatnio o godzinie 21:00.
Samorządowcy podkreślali, że uruchomienie nowej linii to kolejny krok w kierunku poprawy komunikacji publicznej w regionie. W Uczelni Państwowej w Sanoku odbył się dzień otwarty, który zgromadził tłumy młodzieży reprezentującej szkoły ponadpodstawowe z powiatów krośnieńskiego, leskiego, brzozowskiego, bieszczadzkiego i sanockiego.
Święto uczelni, a przede wszystkim miejsce spotkania, spotkania młodych ludzi, którzy planują swoją przyszłość, ale też spotkania całego otoczenia społeczno-gospodarczego, przedsiębiorców, samorządowców, z którymi na co dzień współpracujemy, realizując proces dydaktyczny, bo przecież bez przedsiębiorców nie byłoby naszych studentów, nie byłoby możliwości realizacji praktyk zawodowych, które są niezwykle ważne, bo przede wszystkim stawiamy na kształcenie praktyczne. Nasz absolwent, który kończy uczelnię państwową w Sanoku, jest przygotowany do pełnienia konkretnego zawodu.
Władze uczelni zwracały uwagę na fakt ciągłego dostosowania uczelnianej oferty do potrzeb lokalnego rynku pracy oraz współpracy nauki z biznesem.
Młodzież, ba, po Kraków nie znajdzie, niech się w Rzeszowie nie obrażą, ale nie znajdzie takich kierunków, jakie dzisiaj można wybrać tutaj w powiecie sanockim, na tej uczelni. No i oczywiście przeżyć takie juwenalia, jakich nie przeżyje się nigdzie. To też mogę studentów zapewnić i zaprosić do studiowania na wszystkich kierunkach, które ta uczelnia oferuje.
Największym zainteresowaniem cieszyły się kierunki informatyka oraz mechanika i budowa maszyn.
Jeśli chodzi o mechanikę budowy maszyn, to głównie zakres projektowania i, że tak powiem, druk 3D, tak, także maszyny CNC i, że tak powiem, szeroko pojęte projektowanie maszyn i urządzeń. A jeśli chodzi o informatykę, to też wchodzi tutaj w skład automatyki dużo. Jeśli chodzi o programowanie, kwestie właśnie łączenie, integracja informatyki, automatyki, robotyki, w tym właśnie też budowy maszyn.
Dla licealistów dni otwarte były szansą na pierwsze zetknięcie się ze środowiskiem akademickim.
Myślę, że najciekawsze było stoisko właśnie z pedagogiką, bo też lubię kontakt z dziećmi i łatwiej jest do dogadania się i ciekawe mają tam oferty.
Moim zdaniem wszystkie stanowiska są ciekawe, ale najbardziej nie wiem, bardziej to nie stanowisko, ale sam występ Sokoła i ten przemarsz po sali. To było najbardziej ciekawe.
Przy szpitalu specjalistycznym w Jaśle powstanie ogród deszczowy, zielony parking i łąki kwietne. Inwestycja za ponad 4 miliony złotych zostanie w 80% dofinansowana z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
To będzie piękny ogród, będą ławki, będą łąki kwietne, będą nowe nasadzenia, ale przede wszystkim ten park będzie otwarty. Ten płot zniknie, nie będzie tego płotu i mieszkańcy powiatu jasielskiego oraz goście będą korzystać z tego parku.
Z parku będą mogli korzystać wszyscy, także pacjenci szpitala. Ma to być miejsce przyjazne, zapewniające możliwość wypoczynku mieszkańcom w każdym wieku.
Prace już trwają. Projekt będzie zakończony jesienią tego roku. Są tam również działania miękkie w ramach tego projektu, czyli będą konferencje, spotkania i wyjazdy studyjne. Natomiast w tym roku zakończą się prace związane z tym parkiem.
Powstająca infrastruktura ma nie tylko zachęcić mieszkańców do korzystania z uroków natury, częstszego przebywania na świeżym powietrzu i rekreacji. Pełnić będzie również rolę edukacyjną. W Muzeum Rzemiosła w Krośnie można oglądać wyjątkową wystawę Wybielenie, Zaczernienie. Projekt podejmuje problem niewolnictwa w relacjach międzyludzkich.
W naszej piwnicy pod cieniami można oglądać wystawę, która przyjechała do nas z Grębocina. Stworzył ją Dariusz Subocz. Jest to artysta, artysta plastyk, konserwator, restaurator dzieł sztuki w dziedzinie papieru, grafiki i skóry. Zresztą to jego wykształcenie konserwatorskie jest bardzo takie widoczne na tej wystawie, ponieważ wszystkie prace, które tutaj możemy obejrzeć, są wykonane właśnie z papieru. Wystawa inna niż wszystkie, wystawa trochę kontrowersyjna, nosząca tytuł Wybielenie, zaczernienie. Na wystawie można zobaczyć historię jednej rzeźby, jednej postaci, postaci niewolnika. I ta postać niewolnika jest przetwarzana jak gdyby w różnych odsłonach kolorystycznych, a to się przede wszystkim odnosi do koloru skóry. Widząc niewolnika w czarnej odsłonie, widzimy od razu, że to jest niewolnik, ale kiedy artysta ubierze go w białą skórę, w białą postać, w białą formę, wtedy wygląda jak najlepsza alabastrowa grecka rzeźba, jak bóg grecki. Każdy z nas w swoim życiu, czy to będąc małym dzieckiem, czy w życiu dorosłym, spotkał się z pewnego rodzaju wykluczeniem, może hejtem, niedocenieniem, złym odbiorem, bo nie ukrywajmy, ludzie patrzą teraz bardzo powierzchownie, patrząc jak się ubieramy, gdzie pracujemy, co robimy na co dzień. No jesteśmy często też źle oceniani. I ta wystawa ma jak gdyby zwrócić na to uwagę, na to, że w tym pędzie dnia codziennego nad tym się tak nie zastanawiamy, a przez to, że patrzymy bardzo powierzchownie na drugiego człowieka, możemy go przez to krzywdzić.
Autorem wystawy jest Dariusz Subocz, laureat wielu nagród i odznaczeń za działalność na polu kultury i sztuki.
Artysta, który również prowadzi własną pracownię na Uniwersytecie w Poznaniu, na Wydziale Sztuki. Bardzo utalentowany, bardzo wysoko odznaczany w świecie sztuki, między innymi medalem Gloria Artis czy Krzyżem Kawalerskim.
Ekspozycja będzie czynna do końca marca 2025 roku. Wstęp na wydarzenie jest wolny.